Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Kaktus Polak, a to jest kolejny odcinek z SpinTires. Jak widzicie, kontynuujemy naszą wielką misję ratunkową i jedziemy teraz do kolejnego auta. Nic bez was nie robiłem, więc spokojnie jedziemy tutaj najlepszą drogą. Dobra, czyli tutaj, tu, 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 tu. Dobra. No, postaw się. Nie będzie. F1. Jeszcze trzeba wyjechać tym. Tak, wsteczny. Napęd na wszystkie koła. Na razie to auto tak zostawię. Jeszcze będę nimi wyjeżdżał. Na razie mi nie są potrzebne, więc jeszcze jest do warsztatu, wszystkie zawiozę. Żeby mi przyczepka nie spadła. No prawie, dobra. 1 plus. Jak skończymy wielką misję ratunkową, to będziemy wieźć drzewo. Albo odkrywali ułazem lasy. To się zobaczy. Dobra. Naprawdę mówię, do tej kamery trzeba się przyzwyczaić, nie ma co. Szkoda, że tu nie ma na tej mapce tych większych aut takich. Nie wiem, Kamazy chyba to są. Tylko to jest największe auto w tej chwili, co z nim jadę. Jedź. O, jest nasze auto. Więc nasza wielka misja ratunkowa się zakończy. Dobra, jak pojedziemy bliżej. Zaawansowane. Dostanie jeszcze. Podjedź. Zaawansowane. Paliwo. I jest. Dobra, to więc weźmiemy sobie. Okej, UAZ-a. To jest to. Uruchom. I jedziemy tędy. Dobra, to jest chyba tylko jedno wyjście.
W prawo. I gaz. Gdzie jedziemy, żeby coś odkryć? Przydałoby się jechać tutaj. Niestety nie wiem, jak tu dojechać, ale dobra. Niech będzie. Tam mamy dojechać. Jedziemy. Naszym szalonym uazem. Może ten jakoś da się przejechać? Nie, raczej nie. Włączaj napęd na wszystkie koła, blokuj dyferencjał, jedziemy. O, coś tu się da przejechać. Żeby się nie zablokował pomiędzy drzewami, że raz tak zrobiłem. I musiałem kamazem, nazywał to kamaza, wiecie chyba jakie auto mi chodzi. Musiałem wyciągać go. Dobra. 1 plus. Jedziemy. Teraz nawet najgorsze błoto nie jest tam straszne. Przydałaby się ten. To u góry, ten bagażnik taki. Żeby w razie co coś naprawić. Oj, oj. Chyba się zakopałem. Wyciągarka. Oho, nie ma się co zaczepić. Jest, jest, dobrze. Jesteśmy uratowanie chyba. Na wyciągarkę nie ma mocnych. I gaz. Jak ja ten odcinek nazwę? Dobra, jedziemy. Przez lasy i równiny. Ta mapa w ogóle się równiny nazywa, z tego co pamiętam. Na razie idzie dobrze. Przynajmniej dzień jest. Dobra, sprawdzimy mapę. Okej, widzę, że tu jakaś w miarę prosta droga jest. Dobra. Włącz automat. Wsteczny. Napęd na wszystkie koła można chyba wyłączyć, bo widzę, że to w miarę dobra droga jest. Albo włączę. Dobra. Wyłącz i jedź.
Ja nie chciałem naciskać. Głupie drzewko, no. Weź mnie, nie spowalniaj. Jak cię spowolnię. Widzicie? Już muszę używać wyciągarki. Zwolnij. Co, może się przenikło. Dobra, zaawansowane. A może screenshota takiego zrobię. Hop. Dobra. Zaczep się. Ciągnij go. Już. Wystarczy. <clears throat> Ale nim miota. To było niebezpieczne. To trzeba włączyć bieg terenowy. Bieg rakieta. Wiem, że pewnie była jakaś łatwiejsza droga. O, i odkryjemy teren. Czy ja po tych mokradłach przyjadę? Co, ja bym nie przyjechał. Cicho, dobrze jest. I teren odkryty. I teraz kolejny. Co nam ułatwi sprawę w przyszłości. Tutaj czy tutaj? Tu jest chyba bliżej. Niech będzie tutaj. Tu też widzę jakąś drogę. Więc wystarczy po prostej. On gdzieś tutaj. Nie, tu nie. Chyba tu. Tu się przebijemy. I już po prostej. <clears throat> Tnij. Przez lasy i łąki, wody i morza. Dobra, jakieś głupoty zacznę gadać. Jedź. Dawaj, bieg nitro. O, zaczyna mi już kopcić. Ja to nie ten bieg. No wejdź. Nie mów, że się zakopałem, a chyba nie będę miał się o co zaprzeć. O nie. Jest, dobra, jest. Mogę przodem? Mogę. Dobra.
Jedź, wiem, że dasz radę. Ale ten jeepek mało pali, więc nie ma co się martwić o paliwo. Gorzej z uszkodzeniami. Ale trzeba się... Ojej, ale mnie nabija. Trzeba się tu przebić. Naprawdę dobry pojazd, żeby zwiedzać lasy. I radzę wam na początek, jak pierwszy raz gracie, pozwiedzać najpierw mapę, a później jakieś ładunki wozić. Bieg, rakieta, drift bokiem, jazda bokiem. Dobra, tu już automat. No i patrzcie, 0 litrów na minutę. A lusterko uderzyłem. Grzecznie, pomalutku, z kulturką hamuj. Dobra, można zjeżdżać. Może jeszcze jedną miniaturkę zrobię. Może jakąś lepszą. Dobra, tu taką. Parę fotek poszczelam. Tak, dobra. Jedź. Ojej, ale go uszkodziło. Najgorsze, co się może teraz stać, to uszkodzić nam jeepa do końca. No to już za miłe nie będzie. Dobra. Bierzemy Terminatora, który przez wszystko się przedrze. Ludzie, jakie kamienie. Mi tu brakuje coś takiego jak quad. Byłoby fajnie, albo cross, żeby się przedzierać przez te takie wąskie dróżki. Ale prędzej quad, ponieważ byłoby go łatwiej zrobić. Muszę teraz bardziej uważać, ponieważ już jest dość dużo zniszczony. O, wiem, że dasz sobie radę. Wszyscy na ciebie liczą. Staram się mijać mniej więcej te drzewa, bo one spowalniają trochę. No właśnie, mnie spowolniło. Mogę wyciągarę? Ta i osą tu zaczepię. Dobra, nie mogę jednak. A pójść ręczny. Wsteczny. Lekko. Hamulec. Do przodu jedziemy. Pomiędzy te drzewka. I jak pięknie się wpasowaliśmy. Jedziemy dalej. Bieg rakieta. Szkoda, że się noc zrobiła. Bo nie, to będzie chyba lepsze.
O, już kolejny teren. Tył jakiś myśliwy ma. Dobra, F1. Ja jeszcze może w tym odcinku całą mapę odkryjemy. O, nie za bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie widzę jakiejś ścieżki wyraźnej. A dobra, co? My se rady nie damy, jak nie. Boję się o te zniszczenia tego auta. Jak go ściąga na boki. Sam się tą ścieżką jechać. No, bo daj mi trochę niżej tą kamerę. O, nawet nie skręciłem, jak go ściągło. Napęd na wszystkie koła i jedź. Jak nim miota na boki. Jakaś ścieżka jest. Jak pięknie idzie. Nawet nie czuję tych gór. O, to mógł być chyba błąd. Wsteczny. A po co ja biegł w niego? O, jedź. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba kolejnej misji ratunkowej robić. Wyłącz automat. O, prawie. Ojej, trochę go uszkodziło. Już zaczyna dymić. Co nie jest dobrą rzeczą. <laughs> Wiem z doświadczenia. Przecież rzeczkę będzie trzeba delikatnie przejechać. Kto tutaj drzew ponastawiał? Delikatnie. Jak daleko zostało? O, niedaleko. Czyli rzeczką pojedziemy. Jaki niebezpieczny poziom wody. Snoker by się przydał. Widzę, że to mała mapka jest. Kolejne. O, warsztat jest i nowy pojazd. O, ciekawe. Odkrywamy go? Czy nie ryzykujemy i jedziemy do warsztatu? To jest, o, to jest ten kamaz duży, on się przyda. Dobra, pojedziemy rzeczką. Mam nadzieję, że to będzie rzeczka. Dobra. Wsteczny.
Ludzie, już ledwo co jedzie. Tak, ledwo co jedzie, bo ma hamulec zaciągnięty, ręczny. Znowu wyciągarka. Zwolnij. Dobra. I jedziemy. Mam zamiar zrobić trochę dłuższy ten odcinek, mam nadzieję, że YouTube mi go przyjmie. Bo nie wiem, czy mogę robić dłuższe niż 15 minut. Będziemy rzeczką jechać. Tak, powinno się udać, chociaż nie za bardzo. Niech już będzie dzień. Bo źle się w nocy jeździ, oczywiście. Dałoby się do warsztatu zajechać. Już widzę ogień. Dmucha z tego. Zaawansowane, linka. Zwolnij. F1. Trzeba troszkę wykręcić. Czy może tniemy do warsztatu i się naprawić? Nie. Kto nie ryzykuje, nie zyskuje. Stój. Wsteczny. Automat włączę. Dobra, ostrożnie. Ale ogień bucha. Już prawie prędzej ciągnik brzmi jak ciągnik niż jak samochód. No, kręć delikatnie, żeby się nie przewrócić. I znowu zaawansowane. Linka, ciąg. Zwolnij. A się będę pieścił. Dobra. O, już widzę tą maszynę.
Gazuj. I odkryte. I zobaczymy. Zmień pojazd. O ludzie, paliwa nie ma. Uszkodzony. I właśnie o tego kamaza mi chodziło. Nie wiem, czy to jest kamaz, ale tak go nazywam. Już wiecie. Tak, pokażę wam teraz, czym będziemy dowozić drewno. Tym. Ponieważ na początku se... O. Tu już jest zaatakowane wszystko. Będzie trzeba tylko dowieść. I kolejne to będzie dowiezienie. Nie to. Dowiezienie aut. Dowiezienie tym. I jak wam się spodobał ten odcinek, podkrywam jeszcze uazem to. Więc a ten odcinek to by było tyle. Ja się z wami żegnam. I jak wam się spodobało, to zalajkujcie, ponieważ wiem, żeby nagrywać tę grę wtedy. Więc bez zbędnego gadania, ja się z wami żegnam. Cześć.